Kilka lat temu syn zmotywował Wojciecha do aktywności fizycznej, ale na tym nie skończył, trzymając się zasady, że na naukę nigdy nie jest za późno.
No to chodź na chwilkę. Przyglądam sobie wasze foty waszych wakacji. Pamiętasz, jak rozmawialiśmy o kadrowaniu? <clears throat> No zobacz, tutaj na przykład masz supermodelkę, twoją żonę i tak naprawdę twój cień, widać jakiś statek. Ona jest takim małym elementem.
Mhm.
Za mało jest na tym zdjęciu mamy, a za dużo jest wszystkiego.
No chciałem, żeby było widać Wisłę, ten statek, mamę.
Pokażcie, pokażcie, pokażcie.
Znając <laughs> twoje fotografie, ja wiem, jaki był zamysł. Zamysł był taki, że płynie statek, zróbmy zdjęcie na statku.
Szybko, Iwona, tak, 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 żeby był statek.
Tak się zlewa z tobą i wygląda, jakby ci wpływał w plecy.
Ja chcę się nauczyć robić lepsze zdjęcia, aby zainteresować widza. Bo praktycznie mi co pstryknę, to mi się to podoba, ale to ktoś ma docenić to.
Ale tak, ale innym się nie podoba.
Ekran telefonu jest nieduży, nie? Jeżeli będziecie takimi małymi postaciami, to na ekranie telefonu ktoś może was tam nawet nie zauważyć.
Dopiero jak widzę na zdjęciu, tu jakaś torba, tu jakieś buty, tu jakiś śmietnik, którego wcześniej nie widziałem robiąc zdjęcie, a to...
No właśnie, jak jesteś fotografem i robisz zdjęcia modelce, to musisz jakby zwrócić uwagę na każdy detal.
No, no.
Rady od syna są zawsze w cenie, zwłaszcza że materiału do nauki nie brakuje.
To zdjęcie pokazuje, że mama nie chce, żebyś nie robił zdjęcia, a ty je mimo wszystko robisz. Tam możesz dawać jakieś wskazówki na zasadzie, a pomyśl sobie o tym.
Żebym była uśmiechnięta.
A pomyśl sobie o mnie.
Na przykład, nie?
<laughs>
I wtedy jesteś fotografem, mama jest twoją modelką, zrób jej piękne zdjęcie. Wybierz gdzie.
I kiedy mam to?
Teraz.
Zobaczymy, czy mnie słuchałeś. <laughs>
No zdjęcia myślę, że każdy potrafi zrobić, tylko jakie to już jest różnica.
Bardziej może do mnie. O, żeby tak pokazać tą talię osy.
Tu widać przedłużacz.
Mogę jeszcze jedno? No, załóżmy.
No pięknie.
Zobacz może portret.
Pomyśl sobie o czymś takim przyjemnym. O, proszę bardzo. I zobacz.
Ja pierwsze, co bym zrobił, to kazał okulary ściągnąć.
No dlaczego? Nogę inaczej, nie tak wysoko głowę.
Światło, tło, jak to ustawić, czy w okolicy nie ma jakichś zbędnych przedmiotów, to jest wszystko ważne i właściwie dopiero na to zacząłem zwracać uwagę w tej chwili.